Jeżeli Sosnowiczanie zdobędą chociażby punkt, to oni zatriumfują w tym ciekawym turnieju stanowiącym uzupełnienie przygotowań przed nadchodzącym sezonem. Pierwszy bulik dla gospodarzy. Spieszny do boku, ale Oświęcimianie z pierwszym uderzeniem. Mocny strzał. Linus Lundin odbił krążek do boku. Dziubiński zatrzymany, ale nie koniec akcji Oświęcimian. I gol! Rozklepana obrona Zagłębia Sosnowiec. I mamy pierwszą bramkę, a na listę strzelców wpisuje się Erik Ahopelto. Henry Karjalainen zostawił krążek Tyczyńskiemu. Tyczyński odważnie, dynamiczny wjazd do tercji. Tyczyński. Lundin nie dał się zaskoczyć. Jeszcze był tam krężołek. Denyskin. Dudkiewicz na drugą stronę. I gol! Piękna bramka Oświęcimian. Peter Bezuszka podwyższa na 2-0. Przyjął, popatrzył. W odpowiedzi Heikkinen. No i nie zatrzymał krążka teraz Kalle Valtola. Trójką wychodzą Sosnowiczanie. Salo. Salo pod bramkę, ale nie dołożył. A drugiego gola dołożył Peter Bezuszka. Powstrzymany. I tylko boczna siatka. Denyskin na środek. I Spieszny łapie krążek. Salo, Salo do Szaura. Ten wypalił, ale dobrze tam ustawiony był Szturc. Teraz udaje się Oświęcimianom wejść z własnej tercji. Kowalówka. Mocne uderzenie. Naróg, Naróg, Naróg bez strzału. Jeszcze próbuje wyjechać przed bramkę. Lundin zatrzymuje krążek. Diukow, Denyskin, Akeret. Szukał gdzieś tam piątej dziury. Rusak. Krzemień. I gol! Pracowali, pracowali Oświęcimianie na tą bramkę. Ostatecznie Andrzej Denyskin zdobywa trzeciego gola. No i doczekaliśmy się na bramkę w drugiej odsłonie. 2 minuty 5 sekund do zakończenia drugiej tercji. Minuta drugiej tercji. Oskar Krawczyk odczuł pan Sebastian Kłaczyński. Krążek rzucony.
Valtola do Salo, Salo, Lundin wypluł, mówiąc kolokwialnie, krążek. Salo, Steidl i do Karjalainen do środka, był tam Kilin Skuga, Karjalainen przejmuje krążek, odegrał do Valtoli, Kalle Valtola, Karjalainen i mamy gola numer 4, Erika Hopelto. Po raz kolejny rozklepana defensywa Zagłębia Sosnowiec i Erika Hopelto zdobywa gola numer 4, a swojego drugiego w dzisiejszym spotkaniu. Który już rozpoczął akcję ofensywną Zagłębia i Linus Lundin łapie krążek, ale ostatnia instancja Re-Plast Unii Oświęcim na posterunku. Harwat, uderzenie, Lundin broni, jeszcze poprawka Tyczyńskiego i raz jeszcze Linus Lundin górą. Wraca do gry Kalle Valtola, już czwórka Oświęcimian. Wepchnęli krążek do bramki Re-Plast Unii Oświęcim gospodarze. Gol Patryka Krężołka na 44 sekundy przed końcem kary Kamila Sadłochy. Tyczyński, Kozłowski, Krężołek ponownie przed Lundinem, zamieszanie. Blisko arbiter. Harwat i poprzeczka. Chyba jeszcze krążek gdzieś. Do tercji Oświęcimian, może teraz. Lindgren. Gol! Zaskoczony Linus Lundin. Na minutę 32 sekundy przed zakończeniem trzeciej tercji. Na 42 sekundy przed zakończeniem kary Łukasza Krzemienia. Nie mógł wierzyć. Obaj trenerzy przekazują wskazówki swoim podopiecznym. I Patryk Spieszny zostaje w boksie. Valtola. Salo. Lindgren. No i wymiana argumentów pod bramką Lundina. Sosnowiczanie nie potrafili znaleźć sposobu na skuteczną grę.